Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Dominik Toretto? Z Forzy Horizon 5. Jak co czwartek ogrywamy sobie zadania z playlisty i przechodzimy właśnie do niej. Mamy jesień, to jest drugi tydzień tej serii, pora burzowa i za 20 punktów mamy do zgarnięcia Forda Mustanga. Jakby ktoś pytał, to jest ostatnie nowe auto w historii gry Forza Horizon 5. Koniec, w następnych tygodniach są powtórki już aut, a następne playlisty to już też będą zapętlone, wybrane przez Was stare playlisty, czyli to już jest ostatnie auto w grze, nowe, które sobie też zaraz zdobędę. No dobra, przechodzimy do zadania poszukiwania skarbów. Zadania fotograficzne, jak widzicie, mam zaliczone i oczywiście jest już film na kanale, także zapraszam, jakby ktoś nie wiedział. Jazda w liczbach i ogólnie tłumaczenie tego to jest masakra, to co tutaj odwalili twórcy. Podpowiedź skarbu: szukaj pojemników na festiwalu ulicznym i objedź je ósemkami ruchem energicznym. Super rymowanka, ale no szukaj pojemników, no może to być mylące. Pierw sobie wybiorę furę. Jak widzieliście na miniaturze jest Honigan, ale wy nie musicie się tym kierować. Ja po prostu sobie wezmę tą furę, ale wy nie musicie. To jest dowolna fura. Ja po prostu, wiecie, pod miniaturę sobie biorę zawsze to samo auto, które zawsze jest. No i dobra, festiwal uliczny jest tutaj, przy autostradzie. Jakbyśmy lecieli od prawej stronie, tu mamy takie ślimaki, po których też można driftować i mamy przystanek sceny ulicznej. Respimy się na nim i szukaj pojemników. Te pojemniki to są te kontenery. Powinni napisać to kontenery, nie pojemniki, tylko kontenery. Mamy tutaj jakby skupisko kontenerów po jednej stronie, skupisko kontenerów po drugiej stronie i musimy je objeżdżać, driftując energicznie, jak oni to tam napisali, w postaci takiej ósemki. No i mamy zaliczone, czyli ósemeczkę zamknęliśmy i teraz mamy podpowiedź skarbu. Gdzie się znajduje skarb? Ja driftowałem na padzie, no bo to jest auto z napędem na 4 koła. Normalnie bym driftował sobie na kierce, ale już wziąłem takie auto pod film, więc lecieliśmy sobie na padzie. Podpowiedź skarbu. Zmieniła się ikonka. Mniej więcej widzimy, w którym miejscu jest skarb. Widzimy w tle stadion. Także nic prostszego. Jak widzicie, w tym obrębie i tutaj z tyłu jest stadion, więc ja wam polecam, żebyśmy się zrespili na tym skrzyżowaniu. Najłatwiej będzie się odnaleźć po prostu na tym skrzyżowaniu. O, jeszcze raz podpowiedź skarbu wyskoczyła. No i mamy, tak nas postawiło troszeczkę z dupy. Czekajcie, źle mnie obróciło. O, teraz jestem naprzeciwko stadionu i jesteśmy na tym skrzyżowaniu. I po prostu jedziemy tą drogą w górę. Tą drogą tutaj sobie w górę jedziemy, mniej więcej kierując się na tą tabliczkę expa, jakby ktoś tutaj nie miał zebranej. Więc jedziemy sobie tutaj tą drogą w górę i wyszukujemy już skarbu i już widzę skarb. Wy też powinniście widzieć. Widzicie czy nie? Są kury? Są. I skarb też jest. I kury latają. I stadion jest, skarb jest, a ja sobie zrobię zdjęcie, zaraz wracam. No i dobra, wracam do gry. Zdjęcie sobie zrobiłem pod miniaturę, także bierzemy sobie rozpęd i niszczymy skarb. Banalnie proste, 300 Forza Pointów zgarnięte. Pyk. I zadanie zaliczone. Pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, kurde, pamiętajcie, to jest najważniejsze. Niech każdy zostawi tego subika dzisiaj, kto jeszcze nie ma u mnie na kanale. Lecimy po 10 tysięcy, dawajcie, kurde. Zbierzmy się do kupy, zostawmy te, kurde, 10 koła, a na 10 koła ja wam zrobię jakieś małe losowanko nagród, żeby się odwdzięczyć. I mówię, Ford Mustang to jest ostatnie nowe auto w grze. Tutaj mamy zadanie na przykład Forzaton dzienny, zdobądź mistrzowską umiejętność skoku na nowym pasie startowym w Aerodromo i tak dalej, no to wiecie gdzie jest, nie? Na dole po lewej stronie tutaj macie Aerodromo, rozbieg, skaczemy i umiejętność zdobywamy. Dobra, strzałeczka, do następnego, cześć.